Te zespoły od dawna czekały na okazję do wyrównania starych porachunków. Piast Gliwice zmierzy się z Pogonią Szczecin. Pozostańcie Państwo z nami. Jesteśmy już na stadionie w Gliwicach, gdzie za chwilę rozpocznie się spotkanie, na które wszyscy czekamy i gorąco zapraszamy. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski, zapraszamy. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Piast Gliwice zmierzy się z zespołem Pogoni Szczecin.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Dobrze go teraz znalazł. I jest gol! Trafia! Otwiera wynik meczu.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Goal for the visitors, number 8, Fredrik Ulvestad.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Co teraz zrobi Chrapek? O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Dobrze wybrał moment ataku. Ma piłkę. Michał Chrapek. Przeciwnicy przejmują.
Piast Gliwice buduje akcję ofensywną. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Co teraz zrobi Chrapek? No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Wahlqvist. Pomału dobiega końca ta pierwsza połowa. A ja muszę powiedzieć, że całkiem podoba mi się postawa gości, którzy po prostu grają swoje.
To zaledwie 1-0, więc spokojnie można powiedzieć, że wynik jest na styku. Na razie udało im się osiągnąć minimalną przewagę i zachować czyste konto, ale dowiezienie tego rezultatu może kosztować tę drużynę sporo wysiłku.
Cała boczna strefa boiska jest wolna. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Piękny pokaz. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Michał Chrapek. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. Co wyjdzie z dośrodkowania? Nieudane teraz to wybicie. A jednak blokuje to. Wspaniale. Korner dla Pogoni. Spróbują powalczyć o kolejne trafienie, które zwiększyłoby dystans do drużyny przeciwnej. Dobrze wybija. Zmarnowany rzut rożny. Twarde wejście, ale bez faulu. Tak, teraz środkowe formacje obu zespołów mają gorszy fragment gry. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. I co teraz? Uwaga, to jest setka! Udana interwencja bramkarza.
Will Alex O'Neill please make your way to the office?
Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę.
Thank you.
Ostatnich kilkanaście minut przebiegało zdecydowanie pod dyktando szczecińskiej Pogoni. Widać, że nie zadowala ich jednobramkowe prowadzenie. Mają pewnie świadomość, jak niewielka to przewaga i mocno starają się, by ją powiększyć.
I to tyle z tej akcji.
Świetnie zagrał, będzie groźnie. Grosicki! I tak, kolejny wyprowadzony skuteczny cios. Portowcy odskakują na dwie bramki.
Goal for the visitors, number 11, Kamil Grosicki.
No to mamy 2-0. Teraz może być groźnie. Jorge Felix dostał piłkę. I teraz akcja w drugą stronę. Faulowany Gliwiczanin, ale jest coś takiego jak korzyść. Mamy teraz tego przykład. Podanie do Michała Chrapka. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Ależ teraz będzie okazja! Dobra teraz obrona bramkarza. Nie można tak podawać, stojąc między słupkami. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady. Do końca zostało już tylko 5 minut. Strata teraz portowców. Co za błąd teraz! Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec. Zespół